Zuziu, czy ty przypadkiem nie masz za dużo pieniędzy, żeby je wydawać na płyty?
Oj, nie mogłam się oprzeć. Sama posłuchaj, jaki to genialny zespół.
Z czego się śmiejesz?
Krysiu! Już tak się już nie tańczy, to niemodne, tak samo jak łańcuszek na nogę.
Właśnie sobie kupiłam łańcuszek na nogę.
A no, to dobrze, może będzie jeszcze kiedyś modny.
Może będzie. No to jak się teraz tańczy?
O tak! To jest spoko!
Wygłupiaj się!
Poważnie! To jest teraz najmodniejsze! Sama spróbuj, to łatwe!
To jakiś głupi taniec.
Fajny! To ci się podoba? Jasne!
Mnie też!
O, no, no to tańcz z nami!
A co tańczycie spoko?
Spoko!
Możesz otworzyć!
Dzień dobry, panie Romku!
Uspokójcie się! W tej chwili! Przestań! Wyłącz tę muzykę.
Dobrze!
Panie Romku, co to jest? Śnieg pada?
Nie.
To co to jest?
Mój sufit. Co wy robicie?
A nic takiego, tańczymy z Poko.
<laughs> To się nazywa taniec. Mhm. Za moich czasów tańczyło się nie dewastując budynków. To pokazać wam jak?
No jasne, zawsze chciałem nauczyć się tańczyć menueta.
Tak, to nastawcie coś wolnego i romantycznego.
My nic takiego nie mamy.
No to zaśpiewajcie coś.
Co mamy zaśpiewać?
Coś. No coś wolnego i romantycznego.
O. A może być coś takiego? Ta di du di dam, plum plum, plum plum, ta di du di dam, plum plum, plum plum.
No może być, może być.
A jak mam to tańczyć?
No, no jak to jak? Tak. I, i raz, dwa, trzy i...
Raz, dwa, trzy i...
I raz, dwa... I, oj, a!
Raz, dwa i... O, o, a! Tak?
Coś się panu stało?
Znowu mnie zabolało w plecach.
A. Oj, no to powinien pan pójść do lekarza. U nas w klinice przyjmuje taki specjalista od, od kręgosłupa, doktor Wróblewski.
A po co mam iść? Żeby mi powiedział, że, że mam chory krzyż? <laughs> I bez tego to wiem.
Ale może mógłby panu jakoś pomóc?
Ja, ja jak? Z jednej strony dałby mi zastrzyk, a z drugiej wyciągnął pieniądze. Nie, nie wierzę lekarzom. To oszuści.
Nie no, panie Romku, co pan mówi?
Tak? To dlaczego tylu ich chodzi w maskach w szpitalu? Nie chcą, żeby ich potem rozpoznać na ulicy. A pójdę się położyć. To mi pomoże.
Pomogę panu.
Dziękuję.
Zuziu,
Słucham?
tylko uważaj, co robisz.
Wiem.
Halo? Tak to mówi? Babcia? Cześć, babciu! Moja babcia dzwoni z Poznania. No, co tam u was słychać? Hmm? A co u dziadka? Co zrobił? Pojechał do Warszawy? Dlaczego mi o tym wcześniej nie powiedzieliście? To miała być niespodzianka. A to bardzo miła niespodzianka, babciu. Tak, tak, tak. Słuchaj, nie, nie mogę z tobą dłużej rozmawiać, bo muszę lecieć do pracy. Ale zadzwonię do ciebie później. Całuję, pa, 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 pa.
Twój dziadek przyjeżdża do Warszawy? Myślałam, że jest ciężko chory.
Ale mu się polepszyło. Do tego stopnia, że jedzie tutaj, żeby się spotkać ze swoim ulubionym lekarzem.
To czym ty się tak martwisz?
Bo to ja jestem tym lekarzem.
Kim jesteś?
Doktorem. Nie do wiary. A, a to wszystko przez to, że mój dziadek zawsze chciał, żebym miał jakiś porządny zawód, żebym był lekarzem albo adwokatem. No, no, no i kiedyś mu powiedziałem, że studiuję medycynę. No, strasznie się ucieszył. A potem zachorował na serce. Już nie mogłem powiedzieć, że tego nie studiuję. No. A w zeszłym miesiącu, kiedy wyglądało, że długo nie pożyję, chciałem mu zrobić przyjemność i powiedziałem, że zrobiłem dyplom i jestem lekarzem.
Zwariowałeś.
No, chciałem, żeby się ucieszył, że jego wnuk zrealizował jego marzenia.
Bardzo ładnie z twojej strony. I bardzo głupio.
Zaraz, a, a co ja teraz zrobię? On tutaj zaraz będzie, no. Krysiu, myśl, myśl i to szybko. Boże, to on. Co ja mu powiem? Co ja mam teraz zrobić? Ja nie wiem, no. Nie wiem.
Możesz zrobić tylko jedno i dobrze wiesz co.
Masz rację, wiem.
To dobrze.
Powiem mu, że jestem lekarzem.
Zwariowałeś, masz mu powiedzieć, że nie jesteś.
To ty zwariowałaś. Chcesz, żeby przeze mnie dostał zawału? Dziadku.
Doktorze!
<laughs> Tak się cieszę, że przyjechałeś. Proszę, siadaj.
Dlaczego mam siadać?
Wyglądam na chorego?
Nie, no skąd, broń Boże, wyglądasz na zdrowego.
<laughs> Jesteś genialnym lekarzem. Tylko spojrzałeś na mnie i od razu postawiłeś trafną diagnozę. <laughs> I to za darmo.
Bo ona jest tyle warta.
Z kim mam przyjemność?
Krysia Drewnowska, współlokatorka Jacka.
Współlokatorka. To tak się to teraz nazywa, tak?
No nie, nie, dziadku, my wynajmujemy tylko razem mieszkanie, a...
Nie musisz się tłumaczyć, kiedy twoi rodzice byli w twoim wieku, mówili to samo.
Moi rodzice żyli bez ślubu?
Żyli?
No przecież tak powiedziałeś.
Nic takiego nie mówiłem. To chcesz, żebym dostał zawału?
Nie, nie, broń Boże, skąd? Proszę siadaj, dziadku, musisz odpocząć po podróży, no.
Dziękuję, dziękuję.
Tak się cieszę, że przyjechałeś. Ech.
Chcę panu powiedzieć, że nas z Jackiem nic nie łączy. Wynajmujemy razem mieszkanie, żeby było taniej, ale nasz związek jest czysto platoniczny.
Rozumiem. Szkoda. Ona mi się podoba. W niczym nie przypomina mi no tej... No tej, no.
Kogo?
No tej, z którą ożenił się twój ojciec.
Mojej mamy?
No właśnie, jej. E, powiedz mi, w czym ty się specjalizujesz?
A w, w chorych ludziach.
W chorych ludziach. <laughs> A to dobre. To ci się udało, doktorze.
Doktorze?
E, dziadku, to jest Zuzia, moja druga współlokatorka. Zuziu to jest mój dziadek, pan Melchior Przypadek.
Dzień dobry panu. Pan musi być bardzo dumny ze swojego wnuka.
Naturalnie. Nie każdy ma wnuka, który jest świetnym lekarzem.
Jacek jest lekarzem? <laughs> Jakim lekarzem? Jacek jest genialnym lekarzem.
Miło mi to słyszeć.
Szkoda, że nie widział go pan przy pracy w szpitalu, jak jest energiczny.
Chętnie zobaczę cię przy pracy. W którym szpitalu teraz pracujesz?
A teraz pracuję w, w, w klinice na Marszałkowskiej.
Tak. Jacek jest jednym z, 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 z najmłodszych i najlepszych lekarzy w klinice. Wiem, wiem, bo ja też tam pracuję w recepcji, w izbie przyjęć i słyszę, co ludzie mówią.
Dziękuję ci, Zuziu.
A, a inni lekarze to nawet przychodzą do Jacka do gabinetu po radę.
I na konsultacje.
No, chciałbym cię zobaczyć w twoim gabinecie.
Ale nie możesz.
Dlaczego nie?
Bo mój gabinet jest nieczynny.
Dlaczego to zamknęli tę klinikę?
I, i Jacek chciał powiedzieć, że jego gabinet jest y, dzisiaj nieczynny.
No, rozumiem.
To przyjdę jutro. Spotkamy się w twojej klinice jutro o wpół do pierwszej.
Jutro w pół do pierwszej?
Tak, a teraz pojadę do mojego przyjaciela, Bolka Kuliny, u którego chwilowo się zatrzymałem. Proszę o to jego numer telefonu, gdybyś chciał do mnie zadzwonić. Bardzo było mi miło poznać panie.
Nam też.
Nam też.
E, dziadku, a nie chciałbyś na przykład jutro obejrzeć Most Siekierkowski?
Nie, wolę zobaczyć ciebie w pracy. Do zobaczenia, do jutra.
Do widzenia.
Do widzenia panu.
Do widzenia.
Całe szczęście, że jestem lekarzem. Bo zaraz zemdleję i nie trzeba będzie wzywać karetki.
I co teraz zrobisz?
Nie wiem.
Mogę się dowiedzieć, o co tu chodzi?
Zuziu, dziadek Jacka myśli, że Jacek jest lekarzem.
Tak, i chce mnie zobaczyć w moim gabinecie, ponieważ mu powiedziałaś, że mam gabinet. Hm.
Przepraszam, no myślałam, że w ten sposób ci pomagam.
Chcesz mi pomóc?
No jasne, no.
No to proszę cię, błagam cię, załatw mi na jutro na pięć minut gabinet w twojej klinice. Hmm.
Uh-uh. Tego to nie mogę zrobić.
No to proszę cię, proszę cię, proszę cię.
Nie mogę, wyrzuciliby mnie za coś takiego z pracy.
Dobrze, rozumiem. Proszę, nie załatwiaj mi. Zadzwonię do mojego dziadka i powiem mu prawdę.
Trzeba mu ją było wcześniej powiedzieć.
Może dostać zawału serca, ale trudno, będzie to musiał jakoś przeżyć. Halo, czy to pan Kulina? Dzień dobry, mówi Jacek Przypadek. E, tak, wiem, że mojego dziadka nie ma e, u pana, bo właśnie wyszedł ode mnie, ale mogę mu przekazać wiadomość? Aha. E, tylko niech pan mu powie, żeby jej wysłuchał na siedząco. Mhm, tak, tak, na siedząco. Niech pan mu powie, że jego wnuk Jacek bardzo, bardzo go kocha, ale nie chcę mu robić przykro.
Dobrze, dobrze. Do... Załatwię ci ten gabinet.
Naprawdę załatwisz mi, załatwisz mi, załatwisz, tak?
Da daj mi to.
Nie wiem, jak ci mam dziękować.
Halo, pan Kulina? Proszę, niech pan nie mówi panu przypadkowi, że Jacek dzwonił. Słucham? To ty, Franek?
Tu Franek?
Naprawdę? No nie, no musiałem pomylić numer.
No dobrze, załatwię ci ten gabinet, ale tylko na pięć minut.
No to dłużej tam nie będę <laughs> siedział. Powiem dziadkowi, że muszę się śpieszyć, bo muszę jechać do pacjenta. A ciebie też nie będę trzymać dłużej niż pięć minut.
A co to znaczy, że nie będziesz mnie dłużej trzymał? O nie. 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 Nie, wybij to sobie z głowy.
Obiecuję, że cię będę badał w rękawiczkach.
Możesz wejść. Tylko pamiętaj, że doktor Wróblewski wyszedł tylko na godzinę.
Spokojnie, nie będę tutaj tak długo. No jak wyglądam? Hm?
Jak pikolak.
Teraz lepiej?
Lepiej.
Mam nadzieję, że Krysia zaraz tu będzie.
No dzwoniła, że już jedzie. Ja teraz zejdę na dół, poczekam na twojego dziadka i go tu przyprowadzę. Hm?
Dziękuję ci.
A ty siadaj przy biurku i czekaj na nas.
No nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze. Proszę mnie z nikim nie łączyć, pani Basiu. Raz, dwa, trzy, cztery, próba mikrofonu. Przecież prosiłem, żeby nikt do mnie nie dzwonił. Proszę wejść.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy mam przyjemność z doktorem Wróblewskim?
Nie, znaczy tak, nie, nie, doktor Wróblewski wyszedł na godzinę.
To może pan doktor mnie zbada. Wczoraj zaszalałam i teraz mnie tu boli. Tu mnie boli.
Nie, niech się pani nie rozbiera! Nie, nie, nie.
Ale ja chcę panu pokazać, gdzie mnie boli.
Nie trzeba.
Pan już wie.
E, tak, niech pani weźmie aspirynę, a za godzinę zadzwoni do doktora Wróblewskiego. On pani więcej poradzi.
Dziękuję, panie doktorze. Poczułam się już lepiej po rozmowie z panem.
Cieszę się, bardzo się cieszę. Do widzenia. Do widzenia pani. No się tak gapisz, wchodź. Gdzie dziadek?
Idzie tu z Zuzią.
No to wchodź tam.
No co ty?
No wchodź. Proszę.
Proszę. To tutaj, to jest właśnie Jacka gabinet.
O, proszę powiedzieć A.
A.
Panie doktorze, pański dziadzio przyszedł.
Cześć dziadku, poczekaj chwilę, jestem z pacjentką.
Naturalnie nie przeszkadzaj sobie, dziecko.
E, Co pani właściwie dolega?
Jestem ostatnio bardzo zdenerwowana i napięta, panie doktorze. Zrobiłam się po prostu kłębkiem nerwów.
Tak, a czy boli panią tutaj? Aj! E, dziadku, może przyjdziesz później, ta pacjentka jest niebezpieczna.
Tak się cieszę, że widzę cię w pracy, dziecko.
Panie doktorze!
Ale, przepraszam, dziadku, ale muszę wracać do pacjentki, tak.
Naturalnie wracaj do swojej pacjentki. Zobaczymy się później. Zadzwonię do ciebie.
Mhm.
Do widzenia.
Udało się, udało się i to wszystko dzięki tobie.
Hej, a ja?
No i dzięki tobie też, no.
Skończmy już z tymi podziękowaniami. Chodźmy, zanim mnie wyrzucą z pracy.
No idziemy, idziemy, idziemy. Proszę.
Dzień dobry, panie doktorze, miałem się do pana zgłosić.
A po co coś panu dolega?
Nie, nic. Jestem na praktyce studenckiej w tej klinice i mam asystować dzisiaj panu w czasie obchodu.
Ha, doktor Wróblewski dzisiaj nie idzie na obchód, bo... bo... Bo musi przebadać tę pacjentkę.
A.
A to dobrze. Będę miał szansę zobaczyć, jak pan to robi.
Pan chce mnie obserwować?
Wie pan? Myślałem, że jest pan dużo starszy.
Ho, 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 ho. Dziękuję, jest pan bardzo miły, synu. No to możemy zaczynać. E, tak. Proszę. Niech pani siada.
Doktorze!
Tak, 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 tak. Mm. Tak.
Panie doktorze...
E, tak? A, <laughs> rzeczywiście, przepraszam. Ach. Proszę oddychać. Głębiej, głębiej. Ta pacjentka ma dużą pojemność płuc. Czy pani zwariowała?
Przepraszam, panie doktorze, ale czy do takiego badania pacjentka nie powinna zdjąć sukienki?
Słucham?
Ma się rozebrać?
Zwykle badania tak się odbywają.
Rzeczywiście. Słyszała pani? Musimy przestrzegać reguł. Proszę się rozebrać.
Słucham?
Pani Zuziu, proszę zapisać, że pacjentka ma problemy ze słuchem.
Panie doktorze?
Proszę wykonywać to, o co panią proszę.
Nie mówiłam do pana, mówiłam do pana.
Tak, słucham panią.
Czy nie zauważył pan niczego podejrzanego w zachowaniu pacjentki?
Nie.
Nie! A nie widzi pan, jaka jest zaczerwieniona. E, jakie ma zwężone oczy, jakie zaciśnięte pięści.
Rzeczywiście, zwróciła mi pani uwagę i...
I co to znaczy?
Nie wiem co.
Mnie pan pyta? Przecież to pan chce być lekarzem.
No tak, ale to nie są poważne objawy.
Nie są? Niech pan natychmiast idzie do swojego pokoju i poczyta trochę książek medycznych. Ale poczyta, a nie tylko ogląda obrazki.
Ale ja...
To co? A! Chce pan mieć niezaliczoną praktykę, tak?
Nie, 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 ja muszę ją zaliczyć. To idę już, idę. Do widzenia, przepraszam. Mam nadzieję, że wkrótce poczuje się pani lepiej.
Ja mam nadzieję, że pan się poczuje.
Zuziu, byłaś wspaniała!
Byłaś fantastyczna.
Wiem. Dzięki, ale chodźmy już, zanim znowu się coś wydarzy. <laughs> Przepraszam, nie zauważyłam pana.
Przepraszam, nie wziąłem mojej laski. Gdzie ona może być? O, dziękuję.
Przepraszam, mogę wejść? Zuzia? Co ty tu robisz?
Co ja tu robię? Co ja tu robię? Co pan tu robi?
No, przyszedłem do doktora Wróblewskiego, tak jak mi poradziłaś. Ten krzyż mi jednak coraz bardziej nawala.
Ale nie ma doktora Wróblewskiego i dzisiaj go już nie będzie.
O, ale to szkoda. Właśnie dzisiaj, kiedy wreszcie zdobyłem się na odwagę, żeby przyjść do lekarza.
Nic nie szkodzi, niech się pan nie martwi. Mamy tu innego, świetnego specjalistę.
A dla kogo?
Mojego wnuka. Jest tam, bada kogoś. Niech pan chwilę poczeka.
Dziękuję panu. Panie doktorze, czy mógłby pan zobaczyć, co się dzieje z moimi plecami?
Słucham.
Strasznie mnie bolą.
Dobrze, przebadam pana. Gdzie pan ma plecy? A, widzę tutaj z tyłu. Czy tu pana boli?
No,
O, boli, boli. A czy tu pana boli?
nie, <laughs> nie, no tutaj nie.
A, widzi pan, już się pan lepiej poczuł.
A tutaj? Tu.
Jacek? To ty? Co ty tu robisz? Nie dotykaj mnie, nie zbliżaj się do mnie.
Niech się pan uspokoi. Co pan robi?
Co ja robię, co on robi?
Co on robi, to ja wiem. Ja pytam, co pan robi. Przecież lekarz musi dotykać pacjenta.
Jaki lekarz? On? Ty, ty, to, to nie jest żaden lekarz. <laughs>
Człowiek mówi.
Och, Jacek.
Powiedz mi prawdę, dziecko.
Prawda jest taka, że ja pierwszy raz widzę na oczy tego człowieka. No.
Przestań.
No, prawda jest taka, dziadku, że ja nie jestem lekarzem.
Nie jesteś?
Nie jestem szefem kuchni.
Jesteś szefem kuchni?
Tak, i to tylko wtedy, kiedy mam pracę.
Czy możecie nas zostawić samych?
Tak, dziewczęta, zostawcie nas samych, musimy to wyjaśnić.
Pan też, panie Romku. Proszę, wychodzimy.
Tak. Ostrożnie, moje plecy.
No wiem, jesteś mną bardzo rozczarowany.
Nie tak bardzo, jak byłem rozczarowany twoim ojcem.
A też chciałeś, żeby został lekarzem?
Nie. <laughs> Napastnikiem w Lechu Poznań.
Wiesz co, ja, ja to zrobiłem dlatego, że...
Wiem, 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 wiem. Zrobiłeś, żeby zrobić mi przyjemność. <laughs> Doceniam to, ale pamiętaj, żebyś nigdy więcej, nigdy nie udawał kogoś, kim nie jesteś. Nie warto.
Tak, wiem. Wiem, właśnie to zrozumiałem.
No, skoro to zrozumiałeś, to mam nadzieję, że ta lekcja nie poszła na marne.
Przepraszam. Chciałem zamienić jeszcze dwa słowa z doktorem Wróblewskim.
Przepraszam, ale ja nie jestem doktorem Wróblewskim.
Nie jest pan?
Nie! To ja jestem doktorem Wróblewskim. Ale w tej chwili nie mam czasu, aby rozmawiać z panem. Panie doktorze, idziemy.